Tak wygląda Puerto Rosario. Tutaj taki mural. O, palmy takie ładne. Na chodnikach stoją stoliki, są dosłownie co parę kroków kafejki, gdzie można usiąść, wypić kawę, zjeść sobie kanapkę. Tego właśnie mi w Polsce brakuje. Przy całym chodniku jest wszędzie pełno takich zwykłych kafejek, gdzie za nieduże pieniądze można coś zjeść. Myśmy właśnie w jednej takiej siedzieli, wypiliśmy dwie kawy, dwie herbaty, kanapkę i sałatkę i zapłaciliśmy jedenaście euro. No, Molly akurat sobie zrobiła przystanek na kupę. Piotrek.
No zbieraj.
Muszę posprzątać po psie.